Podsumowanie. Po pierwsze, Blendspace jest darmowy dla nauczycieli oraz uczniów. Po drugie, do lekcji z uprawnieniami publicznymi można się dostać bez potrzeby rejestracji, wpisując w przeglądarce link blendspace kropka com slash gallery. Po trzecie, w Blendspace lekcje mogą tworzyć zarówno nauczyciele, jak i uczniowie. Klasy mogą być tworzone tylko przez nauczycieli. W naszym przewodniku dowiedziałeś się, jak wygląda Blendspace z perspektywy nauczyciela oraz ucznia. Umiesz już tworzyć klasy, lekcje i nimi zarządzać. Dowiedziałeś się również, jak zmienić ustawienia profilowe. Jeśli masz pytania dotyczące działania serwisu Blendspace, napisz na e-mail blendspacepl małpa gmail kropka com.
Możesz również odwiedzić naszą stronę internetową. Link pojawi się na ekranie. Zapraszamy również do obserwowania nas na naszym koncie twitterowym małpa blendspace kropka p l. Dziękujemy za obejrzenie naszych filmików. Zapraszamy do subskrypcji kanału. Alina.